No witam serdecznie. Dzisiaj mam przyjemność ogłosić, że następujący materiał jest zasponsorowany przez Realme, gdyż dostałem od nich telefon. I to nie byle jaki telefon, bo jest to GT Neo 3T w wersji Dragon Ball, więc idealnie dla mnie. Przy okazji, jak ktoś jeszcze nie wie, to założyłem sobie niedawno nowy kanał poświęcony Dragon Ballowi. Jeśli jeszcze nie daliście suba, to zapraszam, link w opisie. A teraz wróćmy do głównego tematu. Tak się prezentuje telefon i pudełko, w jakim przyszedł. Już na starcie widać specjalny Dragon Ballowy wygląd. Telefon jest w kolorach pomarańczowym i niebieskim, co jest oczywiście nawiązaniem do Goku, który nosi gi właśnie w tych kolorach. Mamy też naprzeciwko aparatu kanji, które też możemy zaobserwować na stroju Goku. Ok, zobaczmy, co jeszcze jest w środku. Samo opakowanie jest naprawdę bardzo fajne. Widzimy tutaj przeróżne formy Goku. Powiem wam, że zostawię sobie to pudełko i pozostawię na półce, bo ładnie się prezentuje. Po otwarciu opakowania możemy w nim znaleźć telefon oczywiście, ładowarkę razem z kablem, instrukcję obsługi, kluczyk potrzebny do wysunięcia miejsca na kartę SIM, etui na telefon, masę fajnych naklejek Dragon Ballowych oraz kartę z Shenronem. Ok, teraz włączmy telefon. Pierwsze, co się rzuca w oczy, to tapetka z Goku. Ja jej nie ustawiałem. Cała nakładka na Androida jest właściwie stylizowana na Dragon Ball, jak na przykład ikonki. Naprawdę bardzo fajnie to wygląda. Ekran ma oczywiście 120 Hz, więc wszystko chodzi płynnie, bez żadnych ścinek. Jeśli chodzi o zdjęcia, to muszę przyznać, że robi naprawdę niezłe. Telefon ma potrójny aparat, główny 64 megapiksela, szerokątny 8 i 2 megapiksela do zdjęć makro. Moim zdaniem fotki wychodzą spoko, dość ostre i możecie je sobie zobaczyć teraz na ekranie. Tak samo filmy wychodzą fajnie. Nagranie jest Full HD i 60 fps, ale można oczywiście też nagrywać 4K. Ja jako laik jestem mega zadowolony z jakości aparatu. Jeśli chcecie sobie pograć w gierki, to ten telefon też powinien na spokojnie odpalić płynnie sporo gier. Tutaj potestowałem sobie Legends, bo pasuje to do filmu, ale też i dlatego, że mój stary telefon momentami klatkował grając w Legends, mimo że do najstarszych nie należał. Ale jak widzicie, GT Neo 3T radzi sobie z tym tak łatwo jak SSJ Goku z Freezą na Namek. Procesor Snapdragon 870 pozwoli Wam na komfortowe korzystanie z telefonu.
Na sam koniec opowiem jeszcze o ładowaniu. Miałem 10% baterii i podłączyłem telefon do ładowania. Jak możecie zobaczyć na filmie, w lekko ponad 10 minut załadował się do 50%, więc myślę, że w jakieś pół godziny naładuje Wam się od zera do pełna. Więc naprawdę szybki wynik. Sama bateria ma 5000 mAh. Podsumowując, telefon jest naprawdę fajny. Cenowo jak dla mnie też jest spoko. Ja osobiście najbardziej jestem zadowolony z aparatu oraz Dragon Ballowej stylizacji. Zawsze chciałem mieć coś takiego i dzięki Realme w końcu mam, dlatego jeszcze raz bardzo dziękuję za zasponsorowanie. Fuzionek akceptuje ten telefon. A jeśli sami chcielibyście zaopatrzyć się w GT Neo 3T, to możecie to zrobić już jutro, 8 lipca, bo właśnie tego dnia rusza sprzedaż tego telefonu. I to tyle ode mnie. Napiszcie, jak wam się podoba GT Neo 3T, a ja tymczasem się z wami żegnam, więc dzięki za oglądanie, no i na razie.